Trzy osoby potrzebne na metę, bo galaksje zamknięte w środku domku jest.
To wjeżdżamy.
A nas jest czwórka w tych furiach.
No to kurwa jedna osoba nie wjeżdża.
No ja wypierdalam.
Dobra, to on wypierdala.
No ja...
To wypierdalaj.
Osoba.
No nie no, kurwa, no pojadę z wami, ale sobie odejdę.
Nie, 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 wypierdalaj.
<laughs> Z rękami w górze. Nie no, kurwa, tak to nie.
Nie, wypierdalaj.
No nie, no tak się nie bawimy.
Press kurwa f...
Chuj, no niby sowa, to odpierda- wypierdalam. No, a może, a może jednak nie.
Wylot.
Nie no, kurwa, tak to nie.
O, odleć, odleć, stary.
Nie no, nie mogę, no, no kurwa, no nie będę na szpital szedł, kurwa, specjalnie.
Jaki szpital, kurwa, jesteś sową, potrafisz latać, stary.
Jesteś pewny?
Nie.
Nara.
O kurwa. Zginął. <laughs> Jaki debil pod auto spadł, kurwa.